Chodzi o to, żeby z nas, Polaków, zrobić katów, morderców, żebyśmy czuli się winni, żeby wpędzić nas w to poczucie winy rozpętania II wojny światowej. Poseł Braun przypomina, że to środowiska żydowskie wpłynęły na ówczesnego prokuratora generalnego Lecha Kaczyńskiego, jak wspomniałem wcześniej, by wstrzymał tą ekshumację, kiedy w ziemi właśnie ujawniono niemieckie łuski. A co na to rabin Schudrich? Nie jesteśmy tu, aby uczestniczyć w konferencji historycznej i dyskutować o tym, kto tej zbrodni dokonał, kto jest winien. On twierdzi, że nie jest tam, by dyskutować o tym, kto tej zbrodni dokonał, ale jednocześnie z wielką chęcią przyklaskuje wszystkim, którzy twierdzą, że to Polacy zrobili. Jest jasne, że środowiska żydowskie z wielką pieczołowitością i zapałem szukałyby winnych tej zbrodni. Na pewno by to robiły, gdyby pasowało to do ich narracji, że za niemieckie zbrodnie w Jedwabnem winni są Polacy. Po co to wszystko? Chodzi o to, żeby z nas, Polaków, zrobić katów, morderców, żebyśmy czuli się winni, żeby wpędzić nas w to poczucie winy rozpętania II wojny światowej. Tak, Niemcom właśnie na tym zależy. Chcą, byśmy jako naród czuli się oprawcą, a nie ofiarą. A wtedy ten zmieniony stan umysłów Polaków ułatwi dochodzenie roszczeń środowisk żydowskich w stosunku do państwa polskiego. Z drugiej strony utrudni dochodzenie polskich roszczeń w stosunku do państwa niemieckiego.